Złożę na jego ręce serdeczne życzenia kolejnych udanych 31 lat, dlatego Paweł, jesteśmy oczywiście z Tobą. Życzymy Ci wszystkiego dobrego. A za moment, moi kochani, poznamy oczywiście wyjściowe szóstki naszych zespołów. Myślę, że dzisiaj tutaj wszyscy kibice zjednoczeni, grupy kibica, wszyscy kibice zjednoczeni na tej hali utworzycie wielkie, wspaniałe siatkarskie widowisko oczywiście. Z numerem 12 Paweł Górski. Wyjściowy pojedynek.
Sebastian, wydawać mi się mogło, że pierwsze dwa sety to tak pod waszą kontrolą. Mecz bardzo wyrównany, a końcówki do was należały. Trzeci wypadek przy pracy, no i czwarty już tak jak sobie powiedzmy wymarzyłeś. Z moich obserwacji.
Znaczy tak, no cieszymy się ze zwycięstwa za 3 punkty. Mamy dużą przewagę przed rewanżem, chociaż wiemy, że w Łuczniczce gra się nam zawsze bardzo, bardzo ciężko. Tam są ciężkie mecze dla nas. Natomiast rzeczywiście dzisiaj dwa sety, te pierwsze w miarę pod kontrolą. W trzecim na początku zaczęliśmy grać troszeczkę nonszalancko, wystawy niedokładne, jakieś zagrania nie wiadomo jakie. Później w trakcie Paweł Zagumny zgłosił problem z mięśniem czworogłowym, także wszedł Nimir i grał już do końca. Także no cieszymy się ze zwycięstwa. Na pewno też fakt, że wszyscy pograli, też na pewno jest dla nas dużym atutem. No i polem do manewru przed następnym spotkaniem.
Dobry mecz Dicka Koja.
Dick udowadnia w kolejnym meczu, że gra swoje. To tak należy powiedzieć, czy gra dobrze, czy gra źle. Stara się robić swoje, grać jak najlepiej. Na pewno ma możliwości większe, może grać jeszcze lepiej. Natomiast wiadomo, gra się na tyle, na ile pozwala też przeciwnik i na tyle, aby wygrać. Dzisiaj wystarczyło tyle, ile pokazał. Cała drużyna pokazała, że potrafi grać i wygrywać.
Nie bez kozery pytam o Dicka Koja, bo to, że ma dobrą teraz powiedzmy i zagrywkę, i atak, czy to będą jakieś powiedzmy warunkowania ważne tego, by rozmawiać z nim o przyszłym sezonie?
Decyzja należy do trenera. Trener buduje swój skład, swój zespół. Także jeżeli trener będzie go widział w składzie, to na pewno będziemy o niego walczyć. Wiemy, że to jest bardzo Gorący towar na rynku, na pewno nie będzie łatwo, na pewno ma wiele propozycji. Natomiast tak jak powiedziałem na początku, trener decyduje i trener jest tutaj wyrocznią, jeżeli chodzi o kontrakty na przyszły sezon.
Rozmawiałem z Dickiem w tym tygodniu, bardzo blisko jest Resovia, aby go zabrać z Kędzierzyna. Oddacie go bez walki?
Następne pytanie. Już tak powiedziałem przed chwilą, no to jest decyzja trenera. Trener na razie nie wyraził się na tej pozycji, więc ja tutaj nie chcę się wypowiadać na ten temat. To, że Resovia już składa propozycję, ma do tego prawo. Jeżeli Dick będzie chciał zostać, no to na pewno się powstrzyma z podjęciem decyzji. Jeżeli nie będzie chciał zostać i zdecyduje się już, no to trudno, no to pójdzie, no będziemy musieli szukać kogoś innego. Natomiast powtórzę jeszcze raz, trener decyduje o składzie, budujemy skład pod trenera.
Kiedy wyjeżdżacie do Bydgoszczy?
Normalnie w piątek gramy, więc w czwartek wyjeżdżamy. Jeszcze nie wiemy, czy będziemy mieli w czwartek halę, bo jest hala generalnie Łuczniczka zajęta. Jeżeli będziemy mieli możliwość potrenowania dzień wcześniej, no to wyjedziemy samego rana. Jeżeli nie, no to trening tutaj u nas, na naszym obiekcie i gdzieś tam po południu pojedziemy do Bydgoszczy.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.